Siema, z tej strony Ziolek, zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem. I dzisiaj z nami Kermit.
Siema.
Mogłaby koleżanka zaakceptować.
A to nie są ci, co ostatnio? Nie, inne niki mają. Ale te same postacie nam dobiera.
Nie wiem.
Te same skiny, te same postacie.
Nie zwróciłem uwagi, powiem ci szczerze. Zacznę od zostawienia komentarza jakiegoś po sobie.
I co? I trafimy na Gula może jakiegoś miłego, albo na Nemezisa. Dawno ich nie widziałem w ogóle. Upośledzony Ghostface też by był fajny. Masz ten, gościu użył daru, że możesz próbować zejść z haka, ale nie polecałbym.
No nie.
2%? Szybciej padniesz.
Jedynie, że taka będzie sytuacja, że...
Że wszyscy czterej wiszą.
O. Albo tak jak ty leżałeś już.
No.
To też się opłaca to ryzykować.
Okej. To jest ta mapa, co ja myślę, czy nie? Mam nadzieję, że nie.
Coś tam...
O nie.
Nie wiem, która to jest mapa. Tu jest gen.
Nie grałem tu.
Ale zasuwa.
Aha.
Ja popsułem, ja popsułem.
Już byśmy go skończyli.
Nie no, bez przesady.
No tak. Killer? Kurwa. Animatronik jest. Ty, no słyszę go. Chodź. Na dole jest. Goni się. A!
A w sumie weź.
<laughs> My się we dwóch tu z jednym gonimy.
My robimy gena. A ktoś leży.
Ta, pode mną.
Jest tam u ciebie na górze.
Wiem. Próbuję mu spierdolić.
No chyba uciekłeś, bo on po schodach chyba zaczął schodzić. O!
Nie! Przeszedł obok mnie!
Nie biegnij na tą stronę, kolego drogi. Dobra, już możesz. Ja kogoś widziałem. Teraz.
Aj chuj.
Czy ja się wrąbę na was prosto, czy wy koło drzwi jesteście?
Ale jakim cudem on się wpierdzielił do mnie na tym? Aha. Hobo werwał. Nara, mordo.
Nie na piętro, poprosiłbym. Jak uciekasz przed nim.
Idę na piętro.
A i my tu w dwóch robimy gena.
Spierdoliłem. Dawaj, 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 dawaj. Chuj.
Oj, chyba coś ci nie wyszło. Słyszę go zaś.
No bo jestem z nim na piętrze. Ale upal się na mnie jak niesamowicie.
A ktoś tam nie żyje. A tam.
Aha. Ten jeden zginął już.
No.
Zejście z haka.
Możesz próbować chyba.
I tak to jest przegrane jak ten.
Nie no, robi gena.
Albo nie. Wstrzymam się na razie.
On biega koło ciebie, słyszysz go, nie słyszysz go? Jakieś dźwięki?
Nie, nie biega obok mnie. Ja na naszym respie jestem. A, i ona przyszedł do niej.
Ty jesteś na piętrze, musiałbym się na piętro dostać.
Ona też biegnie z nim na piętro. W moim kierunku nawet ona biegnie.
Widzę właśnie. Sama biegnie. Dobra, nie idę do ciebie.
No. Aha.
Dziwnie jak gra ten killer też. Szafka życiem!
Jeszcze trzy geny.
Siema mordo!
Oj.
<laughs>
Nie wiem, czy to ważne, ale ja się gonię z nim.
A. Nie. Nie gonię się z nim. Ja go słyszę gdzieś.
No jest na górze.
No.
Jest w tym największym pomieszczeniu, idzie na lewo. Od głównego wejścia.
Mhm. Będzie do tego gena, który był naprawiany, co nie?
Tak. Wychodzi. No nie. Wiszę. Pierwszy raz.
Gdzie?
Koło jedynki, koło drugiego gena, który robiłem, nie wiem.
A on idzie do mnie.
Zejść z haka?
Próbuj, jak chcesz. Bo my to pewnie Dobra, nie, jednak nie próbuj. Ty i tak giniesz, jak jeszcze raz się powiesi, to w sumie
No już próbowałem dlatego. Ktoś mnie musi przyjść ściągnąć. Siema.
nam na mordę wyskoczy, prawda?
No ja go słyszę. A, goni ją.
Na dole jest.
No. Idzie do góry. Idzie na lewo. Idzie do tego gena tam do góry. Cofnął się, biegnie za tobą.
Leżę. Nie żyje już.
Ja nie wiem, co ja mam ugrać.
Nie wiem, on albo gen, albo ona by musiała umrzeć. Nie chcę ciebie, chcę tą drugą perspektywę.
Albo nam się uda, albo nam się nie uda.
Idzie. Ja już no, szpitalaj gdzieś. Gen w połowie. Ostatni gen. I teraz jeszcze jakoś wyjść. Ona poszła gdzie indziej zupełnie, kapowato. Ona poszła do tego dalszego.
Ja liczę na farta.
Ona otwiera ten dalszy. Nie słyszę go. Koło niej.
No bo on stoi tam w miejscu. Ja doskonale wiem, gdzie on stał.
Ona też ucieka. Dobra, na razie do następnego.
No.